Witajcie, znajdujemy się przed łódzkim kinem Bałtyk, gdzie za kilkanaście minut rozpocznie się uroczysta premiera filmu Och Karol 2. W głównych rolach i głównymi postaciami, które odwiedzą nas tutaj w kinie, będą Piotr Adamczyk, scenarzystka Ilona Łebkowska oraz reżyser Piotr Wereśniak. Chodźcie do środka, zobaczymy, jaka panuje tam atmosfera.
Czekaliśmy w holu z różnymi ważnymi gośćmi.
A co, zostajesz tak czy nie?
Tak, byłam pomysłodawcą zrobienia remake'u, ale Piotrek to podchwycił i on napisał pierwszą wersję tego drugiego Karola.
Chciałem panu przedstawić tego reżysera już. Dzień dobry, witam.
Także on jest Piotr Wereśniak, reżyser, a jednocześnie główny scenarzysta tego filmu.
Mówimy o Piotrku Wereśniaku oczywiście.
Panie Piotrze, pan, no wiele kobiet się tam wokół pana kręci, prawda?
No niesamowite. Będę tęsknił za tym planem zdjęciowym na pewno. Już tęsknię.
To jest przyjemne uczucie dla mężczyzny, jak tyle kobiet się nim interesuje?
To może być bardzo niebezpieczne, tak, także i wymaga ogromnej kondycji fizycznej i psychicznej. Mój bohater udowadnia, że można, ale są granice.
No właśnie, konsekwencje są tego, prawda?
Mniej więcej 6 kobiet to jest górna granica możliwości męskich.
Zapytam reżysera, jakby pan mógł powiedzieć, ten film jest jest inaczej, bo remake'em filmu, który doskonale znamy.
Remake'iem, tak.
To był problem właśnie zmierzyć się z takim kultowym filmem, czy to przyjemność?
To był problem i to była przyjemność. To znaczy z jednej strony problem, żeby zrobić tak samo dobrze albo i lepiej, a przyjemność dlatego, że pracowałem ze wspaniałymi aktorkami i aktorami, a to jest zawsze wielka przyjemność dla reżysera.
Pani bohaterka właśnie, jakby mogła pani powiedzieć, jest jedyną osobą, która się opiera Karolowi.
No tak, ale dlatego, że po prostu z gruntu, że tak powiem, moja bohaterka nie jest nim zainteresowana, wręcz nawet trochę mu zazdrości, ale na szczęście ma zupełnie inny obiekt wzruszeń, uwielbienia, którą jest ponętna, piękna kobieta, także zapraszamy do kin. Ja się bardzo cieszę, że dostałam tę rolę i podkreślam to na każdym kroku.
Także dlatego, że na planie filmowym byłam otoczona samymi mężczyznami, ponieważ dziewczyny w tym czasie walczyły między sobą o miłość Karola, a on przybiegał do chłopaków, czyli do mnie też między innymi do pracy i tam się relaksował. Więc prywatnie mogę się z tego bardzo cieszyć też.
Nasze sceny to są sceny relaksacyjne, można powiedzieć.
Czy będąc nastolatkiem i oglądając pierwszą część tego filmu o Karol, miał pan nadzieję takie i marzenie, że zagra pan w drugiej części?
Nie przypuszczałem, chociaż pamiętam, jak przez mgłę, że z wypiekami na twarzy oglądałem ten film, pewnie dlatego, że był reklamowany jako komedia erotyczna, a to był temat, który wtedy mnie bardzo interesował, zresztą interesuje mnie do dzisiaj jak wszystkich.
Aha, jak wszyscy mężczyzn. A jeszcze...
Co świadczy o tym tłumie, który się teraz próbuje dostać do kina na pierwszy seans przed premierą.